Dzień dobry, ja jestem pan Kawia i witam was serdecznie w Hugo i jego tropikalnej wyspie. Dzisiaj będziemy ratować Hugolinę i jego pięćset plusy. Z okazji <laughs> Mikołajek przygotowałam coś naprawdę specjalnego. Wyruszymy dzisiaj w podróż na strusiu, tak myślę. A i od razu z góry przepraszam, że jakość tego nagrania może mocno odbiegać od tego, co było dotychczas. Gra jest bardzo stara i dlatego y, już wiem, że będę miała duże problemy, żeby ją odpowiednio y, przeskalować, ale postaram się zrobić to jak najlepiej. No to ruszamy.
W tej grze jedziesz na strusiu, tylko trzymaj się mocno i nie zgub drogi.
Dobrze. No to chyba będziemy ruszać.
Hugo, czas dosiąść strusia, tylko nie pomyl drogi.
E, gotowi? Tylko nie pomylcie drogi.
Okej. Mamy tutaj wielu przeciwników, na przykład dziwne małpy. Zwykle tutaj jest taka bardzo długa droga do przodu, dopóki Hugo sam nam nie skręci. Tak podejrzewam, że tak będzie. Mogę się oczywiście mylić, ale kilka razy już tutaj sobie zagrałam tego strusia, więc zobaczymy, jak to będzie. No tutaj nie mamy innej opcji, tylko skręcić w lewo. Zobaczymy, jak dalej. Prosto, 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 dopóki sam nam nie skręci. Ok. Czyli najprościej mówiąc, musimy tylko omijać te zwierzątka, które mamy na drodze. Jejku. E, Jakiś czas temu dowiedziałam się, że Hugo to było największe oszustwo naszego dzieciństwa. O wiele większe niż e, kartridż do Pegasusa dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w jednym, ponieważ tak naprawdę to nie ty sterowałeś tym strusiem, tylko ogólnie w takiej tej mm, dyżurce siedział sobie pan taki Zdzisiek i po prostu y, klikał za ciebie te wszystkie no cyferki na telefonie. Ja tutaj jeszcze sobie podejrzała prawo. Aha, w lewo i... Dobra, w lewo.
A i właśnie, tak naprawdę to nie ty ogólnie kierowałeś strusiem, tylko pan Zdzisio w dyżurce i dlatego ogólnie tym ludziom tak bardzo słabo, słabo szło, a ty przed ekranem telewizora e, wkurzałeś się, że po prostu e, te dzieciaki tak słabo grają i e, ty byś zrobił to lepiej. Pięknie nam poszedł ten struś. <laughs> Na pewno lepiej niż e, e, ojejku, te gry na mininessa. <laughs> No cóż.
Cicho, musimy być bardzo cicho. Żaden troll mnie tu nie znajdzie.
Nando, słyszałeś cicho. <laughs> Nando, nie szczekaj, bo Scylla nas zobaczy.
Są trzy otwory. Jeśli wybierzesz właściwy i naciśniesz dźwignię, uwolnisz Hugolinę i dzieci.
Nando, piesku. <laughs> Dobrze. Japa numer jeden, gęba numer dwa, czy yy, morda numer trzy? Dawaj, morda numer yy, trzy. No nie.
Tato, chyba coś pomyliłem.
Och, ale mogę się wpisać na tabelę wyników. No nic, próbujemy jeszcze raz.
Nad wulkanem unosi się stróżka dymu.
Siostróżka dymu.
Pośpiesz się, trzeba przecież ratować Hugolinę i dzieci. Dosiądź strusia i nie pomyl drogi.
Gotowi? Popędzimy na strusiu jak wiatr.
Tak, jasne, Hugo uratuje twoje pięćset plusy. Z miłą chęcią. Dobra, lecimy tak jak poprzednio, cały czas do przodu, tylko pod koniec się sprawdzi mapkę. Lecimy dalej, szybciusieńko. Teraz to jest takie proste. Trzeba było po prostu do tego dorosnąć. Niestety, jeśli chodzi o same gry, na przykład te konsolowe ze starych konsol, to człowiek wychodzi z, z wprawy i to niesamowicie. Co my tutaj mamy? Aha, prosto, dopóki nam sam nie skręci. Okej. No, lecimy.
No, to będzie bardzo szybka rozgrywka. Mam nadzieję, że teraz uda nam się tę Hugolinę uwolnić. Możecie mi od razu napisać, czy jutro chcecie na przykład kolejną grę z Hugo, na przykład Wulkan? Ja bym bardzo chętnie sobie Wulkan ograła. Może Hugo Kopter? No, lecimy, Hugo. W lewo i w prawo. Dobra, w lewo i w prawo. I powinniśmy już dotrzeć na szczyt wulkanu albo i nie. Czyżbym skręciła w <laughs> ślepą uliczkę? <laughs> Okej.
Tu w krzakach jest znacznie gorzej.
Okay. W krzakach gorzej? No nie wiem.
Hej, mamy pędzić na strusiu, ale to nie jest struś terenowy.
No okej. Rozumiem. W prawo, a nie w lewo. Ech. Tak mnie teraz kusi, żeby walnąć w ten kamień. <laughs> Dobra. Dotarliśmy ponownie na szczyt wulkanu. Próba ratowania Hugolin, Hugoliny jej burchlaków numer dwa.
Na paluszkach.
Jak ta Scylla przypomina mi jedną znajomą. <laughs>
Są trzy otwory. Jeśli wybierzesz właściwy i naciśniesz dźwignię, uwolnisz Hugolinę i dzieci.
Dobra. Morda numer jeden, gęba numer dwa, japa numer trzy. Dobra, do gęby. No proszę, jest, tak. <laughs> I tym oto pozytywnym akcentem będę kończyła e, swój materiał z Hugo.
Hugo, wiedziałam, wiedziałam, że ci się uda.
Życzę wam wszystkim wesołych Mikołajek. Mówiła do was pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Hugo, Hugo. Dalej, dalej, to już czas. Odłóż swoje wszystkie pilne plany, przecież tyle czeka nas. Zapraszamy na wyprawę. Dalej, dalej, wstawaj już. Zamiast pójść na karuzelę szybko. Dwa przysiady znów. No i zagraj z przyjacielem. Baw się z Hugo, ucz się z Hugo, a na pewno już niedługo będziesz w roli właściciela nowej gry lub komputera. No i żwawo wstawaj już, gdy na ciebie czeka, czeka gra. W tej krainie, którą znasz, wulkaniczny wyścig trwa.